Lecą te puszki, lecą fragi dla tej 30 rangi. Lecą te pasy, lecą winy dla... Każdy like pod premierą nowej nuty do 23 marca to jeden dzień daily, kiedy wrócę z wakacji. Naprawdę opłaca się lajkować, widzowie, lajkujcie. Ostatnio do sklepu trafił darmowy Hypercharge i legendarny Star Drop. Otworzymy sobie 4 Hypercharge i 4 legendarne Star Dropy. Jeśli z którychś Star Dropów wypadnie mi postać, kupuję karnet plus na wszystkich 4 kontach. Jest to po prostu powalone, bo będzie mnie to kosztowało, jeśli się tak stanie. Będzie mnie to kosztowało 240 zł, a więc <clears throat> nie mam na razie zamiaru kupować na wszystkich 4 kontach karnetu plus, a więc <laughs> to będzie tak dużo zmarnowanego, widzowie. Na wszystkich 4 kontach na pewno nie wbiję do końca, więc wow. Na głównym koncie mam wszystkie postacie, a więc tam się nie muszę martwić, ale na moich 3 innych kontach, no oj, oj, oj. Dobra, pierwszy hypercharge. Pierwsze, widzowie, tak luzik, żeby nie mieć szansy, że wypadnie mi postać. To jest konto 0 do milionera, no to podejrzewam, że wypadnie jakiś basicowy, na przykład do Shelly albo do Colta, a więc nie mam na co liczyć, a więc w sumie no El Primo mi może wypaść, a więc jak do El Primo, no to bardzo fajnie. Ja chcę do El Primo na pewno, w takim razie. <clears throat> A, super. Dobra, widzowie, legendarny Star Drop. Nie będziemy, widzowie, czekać. Od razu legendarny Star Drop. Proszę, jak tu wyleci postać. Nie, proszę. Nie, wyleć chociaż jakiś skin, monety, cokolwiek. Nie postać, proszę. Dobra, od razu otwieram, nie będę się, widzowie. Dobra, dobra. Uuu, jest. Rycerz, jednorożec, Barley. Naprawdę jest fajny skinek. Ale ja tak szczerze miałam jumpscare'a, że to jest jakaś postać. Myślałam, że to na początku, że jest Mortis, ale ja w sumie Mortisa na tym koncie mam. Ale spoko, ja w ogóle mam 2 skiny do Barleya tutaj. Uuu, 3 nawet. Ej, to spoko. Nie no, mega fajnie. Będę na pewno albo to, albo to brał. Myślę, że losowe sobie ustawię, ale ustawmy sobie w lobby tego pięknego skinka. Dobra, to umawiamy się, 50 lajków to dobijam 1000 pucharków, bo to jest żałosne konto strasznie. Ale dobra, logujemy się na moje konto El Primo King i ja tu chcę skinka do El Primo. <laughs> I byłby problem, jakby wyleciała postać, tak? Dobra, proszę Hypercharge del Primo, bo innego nie potrzebuję na tym koncie. Ja liczę na Hypercharge del Primo. Tyle. Po prostu klikam, tu nie ma żadnego ryzyka, tak? Widzowie, no, gdzie tu jest jakikolwiek, kurde, El Primo King, Hypercharge del Primo, tak? Jest mega sens, wszystko działa. Halo, no, wow. Mega Hypercharge do El Primo. Zaraz go upgrade'ujemy na 11 moc. Oczywiście, widzowie, ja tu będę miał wszystkie gadżety, wszystkie skiny, emotki, wszystko. Troszeczkę mi to zajmie, żeby go wymaksować, ale to wiecie. <laughs> Lata praktyki. Co ja powiedziałem? Czemu lata praktyki? Nie rozumiem. Ale dobra, od razu proszę nie postać, proszę nie postać.
Dobra, to jest ten skin do El Primo. U Sigma. Na koncie El Primo King skin do El Primo. Po prostu to jest tak piękne. Jakby mi wyleciała postać, to bym miał po prostu wow. Ale mam szczęście i wyleciało mi coś, co mega potrzebuję na tym koncie i nie jest to postać. Jest, jest, jest. Moje drugie konto i tu jest problem, widzowie. Hypercharge, nie wiem, jakiś dobry. Może kieł albo... Nie wiem, jakiś dobry hypercharge po prostu chcę. Bas. O, bas. No i spoko. To jest mega hypercharge, ja go lubię. I jest mega OP. Tyle. Dobra, teraz legendarny star drop. Proszę nie postać. To jest takie szczęście, że mi w każdy lecą postać. A to jest największy ryzyk. Jak tu mi da postać, to <laughs> jakby potem jest główny konta, więc nie mam już takiego ryzyka. To jest ostatni raz, kiedy mogę kupić 4 karnety plus. Proszę, nie postać. Rafs. Nie, Rafs zostaje. <laughs> Let's go! Marszałek! Ja tak szczerze myślałam, że ja tu nie mam Rafsa, tak? I dostałam marszałka. What? To jest takie piękne. Dobra, widzowie, nie kupuję oficjalnie karnetów plus. Bardzo się cieszę, bo może jakbym na głównym koncie kupił, jest taka możliwość, ale po co marnować pieniądze na inne trzy konta, tak? Ale dobra, teraz tutaj otwieram sobie Hypercharge oraz legendarny Star Drop. Dajmy sobie El Primo do lobby na laka. Dobra, jak mi wyleci hiperdoładowanie do Bella albo Kiełka, to tu kupuję karnet plus. Proszę nie. Dobra, Bibi. Ale to było oczywiste, widzę. Dwa najsłabsze hiperdoładowania, a i tak nie byłbym aż taki zły na to, tak? No bo karnet plus na głównym koncie bym i tak kupił. W sensie nie kupiłbym, bo jest taki sezon, ale może w kolejnym bym kupił. Wiecie, o co chodzi, nie jestem aż taki zły. I tak to się nie stanie w sumie, bo wydropię do Bibia, więc no. Nie wiem, jakby tu ja bym chciał jakiegoś super skina. Okej, spoko, nie mam nic przeciwko. Zawsze 10 tysięcy monet za free w shopie było, bo dwa hypercharge. Jest to spoko, fajnie, że to nie Star Power i nie wiem, nie mam już nic więcej do powiedzenia. Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie lajka, suba i macie link w opisie wspieranie, bo dużo osób miało wcześniej ten film, bo wspierający mają wcześniej ten film po prostu. A więc widzowie, wspierajcie i to było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Siema następnego.